Siemaneczko, jest Gamingowy, witam że Farming Simulator 19 na serii gospodarstwo po ojcu. Jak widzicie, bizon przygotowany, odpalony, który się grzeje w silniku, w hydraulice. No dzisiaj tniemy sobie owies. Owies jest już gotowy na zbioru, więc można sobie dzisiaj tutaj właśnie kawałek trochę pola jest. Cięcia taki kawałek. Robimy wszystko na sieczkę, nie robimy się nic. No, poczekajcie, ja sobie muszę tylko podnieść trochę dźwięki. Nie, no dźwięki jest dobrze. Myślałem, że trochę dźwięki będą chwilowe. Wszystko robimy wszystko na sieczkę. Możemy się tu nie bawić żadne pasowanie. No, trochę ten zanik, trochę zanika już, więc bez zbędnego przedłużania odpalamy. Tylko sekundkę, sekundkę, sekundkę. Dobra, odpalamy. Myślę, że teraz powinno wszystko być elegancko. Trzeba na sieczkę. Suma niepotrzebna mi. Nie chcę też tak słomy zbierać teraz specjalnie na później na odcinku, żeby zrobić kasę. Więc wolę sobie zrobić dzisiaj wszystko na sieczkę. Ogólnie zobaczmy, jak u nas tych krówów. Uf, wszystko jest git. Nie źle, ale będzie dopiero wszystko git, jak przejdziemy sobie na mod season właśnie na następnej mapie. To już mówię, mówię i mówię. Ale to jeszcze dwa, dobiega tak dwa sezony, mam nadzieję. I powinniśmy mieć wszystko wykupione tutaj, żeby móc bawić się właśnie dalej w no, bawić się dalej w dalszym część z serii, powiedzmy. To będzie kontynuacja na następnej mapie. I tak, cena ogólnie za owiec jest 1568. No, cena nie jest rewelacyjna, ale mnie już trochę dopiero, tak powiem, podatuje. Mam nadzieję, że ziemniaków nie będę robił. Przejadę trochę. I tak. Zostawiam 2000. Nie wiem, czy w ogóle sprzedawać. Trochę zastanawiam, ale mam nadzieję, że mam wrażenie, że ona wcale nie pójdzie dalej, wiecie? I prawdopodobnie ją sprzeda się. Nie wiem, czy po odcinku, na odcinku, czy poza odcinkiem. Ogólnie to jestem, powiedzmy, trochę, powiem gdzie. Czarnej, ja nie powiem, nie dokończę, bo już bardzo późno dzisiaj, jeszcze muszę to nagrać. Nie? Ja mam wyrenderować i zacząć wrzucać. A jest godzina Na ten moment 10, więc nie wiem, ile ten odcinek będzie się trwał, ale prawdopodobnie nie za długo, tak gdzieś 15 minut. Mam nadzieję, że to mi się chociaż uda ściąć dzisiaj na odcinku, znaczy na odcinku, najwięcej mi się uda ściąć na odcinku. No i będę sprzedawał od razu. Więc mam nadzieję, że wszystko się tu uda jak najlepiej, jak najbardziej, aby zrobić właśnie na pole, które sąsiaduje właśnie z tym polem, czyli pole numer 6, 5, przepraszam. Z polem numer 5, żebym też mógł sobie podjechać i w końcu ogarnąć sobie zboże, które tam jest na zielone ziwo na 100%. Jak nigdy. Dobra, ja się tak rzucę. Czekajcie, to chciałem. Aha, dobra, to nic nie daje. To jest po środku. Dobra, przejdźmy trochę przy sprzedaż. To będzie moje. Czy dobrze pójdzie. I tak. Dzisiaj się będą kupić te pole. Czy ogólnie po tych żniwach. Za ten owies. Ewentualnie za tą soję. Właśnie mam wrażenie, że na pewno dachnie jeszcze więcej pól. Bo ogólnie pól mi zostało ile? No trochę mało mi się zdaje, coś do kupienia już. Ogólnie mi zostało. Mówcie mi. Raz, dwa i łąka. Trzy pola. Tylko że jeszcze wartościowo są 30, 36, 37, 60, może nie? 68 i 50 tysięcy. Ja z około 90 tysięcy muszę być. Raczej w tym sezonie 90 tysięcy nie zrobię, bo już zwłaszcza, że kupiłem już pól nie mało. Ale no, trzeba trochę dalej iść. Tak wspominałem w poprzednim odcinku. Tutaj będzie sezon teraz typowo rzepaczany. I na koniec serii będzie tutaj wszystko zrobione. A dosłownie wszystko będzie zrobione z soją. Więc tutaj możecie się liczyć, że naprawdę będzie dość pokaźna ilość pieniędzy na moim koncie. Więc no tak może nie z samej soi, gdyby nawet w tych pieniądzach to sprzedał, to jest 24, 23, Ponad 25 tysięcy, przepraszam. Ponad 25 tysięcy, więc tutaj nie mam co się przejmować, że finansami nie uda mi się to ogarnąć, bo na pewno ten sezon będzie najbardziej, moim zdaniem, udany i bardzo kosztowny, tak? Będzie bardzo, bardzo, bardzo kosztowny. W sensie pól. Naszej maszyn już nie będę wymieniał na tą serię, znaczy nie na tą mapkę już. Jedynie co mnie tylko drażni to pług, ale tu mi przeżyje jakichś tam większych problemów moim zdaniem. Ten pług zostanie wymieniony, ale to będzie wymieniony prawdopodobnie na następnej części sezonu. I wszystko będzie z tym tematem. Ogólnie martwię się, że będą wszystko do wapnowania będzie. Chyba jedynie tylko te pole to nie będzie do wapnowania, bo widzicie ile mam pól do wapnowania. Patrzę, jeszcze szóstkę jest do wapnowania, więc szóstki nie trzeba będzie wapnować. Jedynie to mnie ratuje, że szóstka nie będzie do wapnowania. Ale to też mnie jakoś to zbytnio nie cieszy, bo za samą wapno licząc mało kasy, tutaj będzie trzeba naprawdę kupę tonażu wysłać, czy wysłać chyba, wysiać, aby te pH ziemi było jakieś w miarę możliwe. No bo co mi z tego, że ja wezmę tutaj sobie zakombinuję coś, szukam ziemi, że tak powiem, i nie będę miał wcale później plonu jakiegoś takiego w miarę. Wiadomo, no w realu takie rzeczy się zdarzają, jeśli trochę zaoszczędzić na czymś, no to odbijać się później, ale no tak farmingu tego to nie ma, ale chciałbym tak w miarę tutaj grać, znaczy do końca, ani się nie da farminga grać, ale nie oszukujmy się, bo to jest tylko gra, a to nie jest prawdziwe życie, więc jeśli by się udało w miarę to możliwe wszystko poogarniać, to myślę, że z lekka 15 koła. 15 koła na samo wapnowanie będzie szło, więc wyobraźcie teraz, ile ja będę musiał kasy mieć na samo wapno. To nie jest taka mała cena. Muszę ogólnie tylko ten dawkowanie wrzucić.
Bo bez modu dawkowania, a dużo wydam na wapno. Znaczy za dużo. Po prostu to wapno za dużo idzie. Zwłaszcza, że ja mam siewkę czy 600, to będzie na pewno szło za dużo. Pewno będzie szło to kurna. A to nie za guzik. Za dużo będzie szło tutaj po wapna i z jednej strony fajnie, ale przy setce to ja praktycznie tam przy 400. To nie wiem, czy przyjadę nawet, nie ma szans nawet tego przejazdu zrobić. Jak ja tylko trochę wapnowałem w tamtym chyba sezonie, to wydałem chyba 3000, więc sorry bardzo, ale nie huhu. Nie dam się w konia robić. Żebym tu mógł jakoś to wykombinować, teraz muszę właśnie zrobić sobie mod dawkowania wrzucić, żeby tu poogarniać wszystko związane z odkrywaniem. A to będzie fajną akcją na tym powiedzmy, na tej serii, bo nie będzie typowo siewaczem robione, a czymś innym. Czymś, co orzucamy obornik się rozrzutnikiem. Tym moim, nawet nie wiem, to czeski, czy to białoruski, czy tam jaki tam jest. Nie znam się na tym rozrzutniku, nie wiem, co za marka w ogóle jest. Rozrzutnika, no widzicie, rozpiędziem na gospie jest niemiłosierny. Bo z drugiej strony ta gospodarka jest już, no nie oszukujmy się, jest za mała na te maszyny. Znaczy te budynki są za małe na te maszyny, no i trzeba tu gdzieś upychać. No jak widzicie, przyczepa swojej się od kiszonki. Przyczepa tak samo. Na kostki. Rozrzutnik stoi praktycznie, można powiedzieć, w pseudokrzakach. Więc tutaj tak nie ma jakoś tutaj rewelacji miejsca na jakąś rozbudowę. Mówię, a już też po części chcę kończyć tą serię, ten sezon właśnie, żeby móc sobie tu na spokojnie iść gdzieś indziej, obawić się inaczej, bo jak powiem, pseudo dusi mnie już tutaj ta seria. Choć powiem, że naprawdę już w początku fajnie się robiło, ale też tutaj praktycznie mogłem sobie kupić ciągniki. Myślę, że to chodzi, że tutaj nie masz takich maszyn. No to nie kupię tutaj 100 koni ciągnika. 80 koni to już jest przesada.
I tak. No bo tam tak powiedzmy jakaś białośka wleci jakieś 60 koni. I tu już też by był ogrom, w ogóle się przekalkulowane, ale już moim zdaniem już ten rolnik z Sandomierza bardziej mi się kalkuluje, tak jak to zaplanowałem, niż tutaj ta seria, ale to tylko moje spostrzeżenie. Dobra, myślę, że no sorry, mi się ziewnęło. Jeszcze do mikrofonu. Pojedziemy, wysypiemy. Ogólnie tego pola nie widzę, że nie zostało, tak? Mi się opłatą to ogarnął już na odcinku, ale mówię, że nie mam zbytnio możliwości czasowej. Trochę się ruszyłem. To w ogóle sobie dokończę na później, to mam w ogóle rzucić. Mam tą serię na piątek, bo już miałem rzucać Flat Outa na kanał dzisiaj. I nie ma tego odcinka, bo mówię, no nie wydobam, a jednak tam to jest po pierwsze mniej waży, szybciej się nagra, bo tu nie przygotowywać, chociaż powiem powiedzieć, że dzisiaj tak nie przygotowywałem. Nie miałem nawet możliwości usiąść sobie tak konkretnie, żeby to przysiąść. Nawet nie skończyłem talerzowania kwiatkiem, tylko właśnie wziąłem się za żniwa. Więc zobaczcie, taki krótki będzie odcinek. Pojedziemy, sprzedamy to, ewentualnie sprzedamy jeszcze sobie przyczepę i będziemy kończyć. Tak trochę miszmasz taki będzie, ale jest taki miszmasz musi być też na odcinku, żeby w miarę dobre to nie chcę zboże posprzedawać, bo to człowiek właśnie cały rok robi, żeby móc sobie porobić. No. To mu się zawsze podnosi ta przyczepa. Tam się pewnie otworzyła burta. Nie wierzę, że nie. Może się mylę. Oczy, bum. Nie wiem, czy tak w każdym MTZ jest, czy tak, czy nie, ale taki mankament jest tutaj. 11 tysięcy. Patrzymy jeszcze na cenę sobie. Dobra, jedziemy tutaj sobie. Żebym już mógł coś tu I pogarniać sobie na odcinku. Tam to też w razie bo się kupię. Jeśli mi się uda sprzedać tą soję, no to kupuję tamto pole. Jeszcze dzisiaj na odcinku. No i po prostu odcinek zrobię, żniwa sobie zrobię poza odcinkiem. I po prostu nie zamulać dwa razy w odcinku z owsa. A jednak chciałem to kupić, żebyśmy mieć powiedzmy ten największe pole już wykupione dzisiaj. Bo mam nadzieję, że mi kasy starczy. 35 albo 36 tysięcy potrzeba. Ja się nie będę. Zobaczymy, jak wejdziemy do sklepu. I jak tam wyjdzie czasowo. Znaczy cenowo, przepraszam, już mówię, już trochę mi się język plącze, bo nie lubię tak późno nagrywać, ale nic na to nie poradzę. Wyszła mi jedna rzecz i musiałem to zrobić. A cena ogólnie tego pola jest ile? 36, prawie 37 tysięcy. No i kupujemy pole. No i myślę, że no tak z kozackim akcentem, bo to inaczej tego nazwać nie można. Jeśli owiec koło owsa jest, no i to już nie jest ich pole. Czy się jeszcze powiększę z tymi? Tak, nie wiem, czy się uda, ale spróbuję powiększyć. No to będę miał gigantyczne pole. No, jedno z największych pól na mapie. No, raczej chyba żadne pole nie wygra z tym. Malowiska w dzisiejszym odcinku było na tyle. Jeśli odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz. I dzięki za oglądanie i trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć.